Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować owoce morza z brokułami. Na początku do dużej miski wlewamy sos ostrygowy, olej sezamowy, półwytrawne sherry oraz cukier. Całość mieszamy. Do tak przygotowanej marynaty wrzucamy owoce morza. Całość mieszamy. Owoce morza przykrywamy i odstawiamy do lodówki na dwie godziny. Po dwóch godzinach zamarynowane owoce morza przecedzamy. Marynatę odstawiamy na bok. W woku rozgrzewamy połowę przygotowanego oleju. Na rozgrzany olej wrzucamy zamarynowane owoce morza. Mieszając smażymy, aż się zarumienią i zmiękną. Owoce morza są już odsmażone. Przekładamy je do osobnego naczynia. W tym samym woku podgrzewamy pozostałą część oleju. Po czym wrzucamy czosnek oraz imbir. Smażymy, aż wydadzą trochę aromatu. Następnie dorzucamy brokuł. Wlewamy pozostawioną marynatę oraz dodajemy cebulkę dymkę. Całość mieszamy. Brokuł jest już miękki. Możemy dodać odstawione na bok owoce morza, wcześniej podsmażane. Całość razem mieszamy. Po dwóch minutach smażenia możemy dodać kiełki fasoli mung. Owoce morza z brokułami są już gotowe. Możemy przełożyć porcję na talerz. Na koniec całość posypujemy wcześniej przysmażonymi kawałkami czosnku. Gotowe, smacznego!
Dream of Californication.